Zaczynamy kulisy Piasta.
Czego życzymy paniom z okazji Dnia Kobiet?
Nic.
Zostań tą panią!
Wykorzystaj ją! Wszystko jest pod kontrolą.
I am from Colombia.
Z kim przyszłaś?
Z chłopakiem.
Fajny jakiś?
Tak, oczywiście, że tak.
Bardzo dobrze. bardzo dobrze.
Dlaczego warto się badać?
E, bo może to uratować nasze życie.
Cześć, zaczniesz kulisy?
Siemano. E, no, zaczynam grać w zasadzie za piętnaście minut.
Stresujesz się?
E, no kurczę, cały tydzień praktycznie e, u, u, układałem sobie w głowie playlistę na dzisiaj. E, no będę witał gości, będę e, u, uświetniał to duże słowo, ale, ale poprawiał nastrój między dwiema połówkami meczu.
mhm. I zagrzejesz chłopaków do pewnie, nie?
Mam nadzieję, mam nadzieję, mam nadzieję. Zrobię co w mojej mocy.
Komar, dzięki, że jesteś z nami. Powodzenia. No i dzisiaj specjalny dzień dla kobiet, więc...
Wszystkiego dobrego. Zaczynamy kulisy Piasta.
Poważny temat dzisiaj, onkologia. Badałaś się już?
Jeszcze nie i nie obiecuję, że zrobię to dzisiaj, ale ja akurat badam się regularnie.
Mam nadzieję, że mm, zrobimy coś dobrego tą akcją i że nasze kibicki będą się regularnie badać i zapobiegać.
A ty się badałaś już?
Ogólnie tak dzisiaj nie.
Nastawienie tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt bym powiedział po tym, co dzieje się w ostatnich dwóch sezonach w meczach Rakowa z Piastem. Już nawet nie patrząc, czy w Częstochowie, czy, czy tutaj w Gliwicach. Natomiast ostatnie dwa mecze i ligowy, i pucharowy z wami na tym stadionie kończyły się dla nas źle, więc mam nadzieję, że dzisiaj my wyjedziemy zadowoleni z Gliwic do Częstochowy.
O naszej akcji, zanim znikniesz, coś słyszeliście z okazji Dnia Kobiet?
Słyszeliśmy, śledzimy oczywiście inne media społecznościowe, oczywiście klubów, z którymi rywalizujemy. Nasi zawodnicy na boisku, my w mediach społecznościowych. Wszystkie tego typu akcje jak najbardziej wspieramy, bijemy brawo. Zachęcamy do wzięcia udziału w tej akcji i przy okazji, że dzisiaj Dzień Kobiet, to w imieniu całego Rakowa Częstochowa również najlepsze życzenia dla kibicek Piasta Gliwice. No i oczywiście naszych rakowianek.
Dzięki.
Dlaczego ta akcja jest ważna?
Żeby być zdrowym.
Niestety nie zdążyłam się jeszcze zbadać, ale wydaje mi się, że faktycznie ważne jest uświadomienie młodych kobiet, jak ważna jest to czynność.
Okej.
Wszystko jest gotowe, mieliśmy próbę dzisiaj, także jesteśmy gotowi. Zapraszamy Was na stadion.
Nie czujesz się tu w tym męskim dziale, w męskim sporcie i w męskiej firmie taka troszkę, wiesz, no w mniejszości?
Nie. Świadomie wybrałam ten zawód i wiedziałam, z czym, jakby z czym mam się liczyć, ale też nie czuję się w jakikolwiek sposób <laughs> dyskryminowana w męskim sporcie.
To dobrze, tak ma być. Do tego życzymy dziewczyny, nie bójcie się pracować jak Paulina.
Tak.
Ja nie mogę obiecać, że się poprawię, ale zawsze będę przepraszał.
A ty?
Ja staram się sprzątać po sobie.
No, zaraz wyjdzie pan dziennikarz tędy. Wiedziałem, że wyjdzie pan dziennikarz.
Witam.
Panie dziennikarzu.
Panie operatorze, słucham.
Co pan wie o naszej akcji Zanim znikniesz?
Będziecie w różowych koszulkach grać?
Tak.
Bardzo dobrze. Naprawdę fajnie, fajnie, że kluby piłkarskie wychodzą poza tę piłkarską bańkę i wspierają takie akcje, naprawdę.
Żeby się... Żeby się...
Bo ludzie po prostu w stanie...
Żeby sobie poradzili.
Też troszkę bliżej tak do linii.
Czy jest pan za tym, żeby było więcej kobiet w piłce nożnej?
Absolutnie, że tak. Oczywiście nie na siłę, ale jak najbardziej.
Okej. A komentatorki i dziennikarki?
Bardzo tak, bardzo tak. Ostatnio byłem na Euro w Niemczech i słyszałem właśnie komentatorkę.
Ale się wykosztowaliście, chłopaki, dzisiaj. Który za to zapłacił? Z kieszonkowego poszło?
Nie, nie.
Nie?
Zapłacił klub.
Życzę tego, żeby się nie zmieniały, żeby były takie, jakie były, żeby po prostu były...
Jedną różową i jedną szarą.
Po prostu wszystkie kobiety dla mnie są przepiękne i ideałem są dla mnie do naśladowania.
Ja?
Co to ma być? Tutaj na żółto, a pan nie na żółto. No?
Wiosna.
Nie spodziewał się pan takiego pytania pewnie.
Nie, dokładnie, dokładnie nie.
Co z okazji Dnia Kobiet pan przygotował swojej kobiecie?
Kwiatka i wstęp na mecz.
Co pani na to?
Jestem zadowolona. <laughs> Lubię piłkę nożną.
Piłkarze na różowo, a tu będzie badanie i trzeba pomyśleć o badaniu też.
Aha, Bardzo dobrze, ale badam się regularnie.
no. Co pan powiedział teraz przez mikrofalówkę?
No, że piłkarze Piasta na obiekcie.
Pięknie pani wygląda, dla kogo pani się tak ładnie ubrała dzisiaj?
Dla przyjaciółki.
O, okay.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Yo siempre respeto a las mujeres eh, todos los días, no solo hoy, a mi mujer por supuesto y a mi familia también, a mi madre.
Skoncentrowany przed meczem, ale Fero, to jest twój dzień.
Tak jest, zobaczymy po meczu, czy to pójdzie.
Życzonka złożyłem z okazji Dnia Kobiet, żeby nigdy im nie zabrakło uśmiechu na twarzy.
Wy razem tańczyliście w szatni. Bo...
Dzięki mordo, musisz zatańczyć z nami teraz.
No.
Jaki wojownik.
Ale tutaj no fryzura, jak ciągnie, jak ciągnie chłopaków tutaj. Co tam?
Zaraz, poga zaraz pogadamy, bo kamera jest.
No to
Razem,
razem raźniej i łatwiej.
Dobrze, jakieś fajne wspomnienie tutaj z tym stadionem?
Dużo! Dużo pozytywnych wspomnień.
Co wy robicie, żeby się motywować, żeby liczyć na te bramki, akcje, na minuty w ogóle?
Trenujemy jak najlepiej, jak najciężej.
A ty co robisz, żeby się motywować?
Nic, wszystko mam w głowie.
Gdzie w telewizji? Duży talent sceniczny, Michał.
A mówili mnie.
Atmosfera na trybunach, emocje, a dobra, co ja będę państwu gadał.
Zaczynam od tego, tak? Mhm. I w ogóle.
Dzisiaj zamykasz jak zwykle jeden sektor boiska, tak? Nikt się nie prześlizgnie.
Postaram się jak zawsze.
Skromny, ale pracowity. Czego ci życzyć?
Zdrowia.
Idziemy na strefę kibica, zobaczyć, jak tam nasza strefa kibica wygląda. Pani prezydent na pewno skorzysta z opcji jakiegoś badania. Także profilaktyka, którą popiera pani prezydent i Piast Gliwice, myślę, dostępna dla wszystkich dzisiaj pod stadionem. No dzisiaj też bardzo ciekawa, ciekawa inicjatywa ze strony Piasta Gliwica. Gliwice po raz drugi już zawodnicy wystąpią w unikalnych różowych koszulkach. Każda koszulka zostanie przekazana na licytację. Także nie, tych koszulek nie zostawiamy w klubie, nie mamy nawet jednej więcej, bo padały takie pytania. Każdą koszulkę zlicytujemy, a całość wpłacimy na fundację onkologiczną, z którą e, tworzymy to wydarzenie dzisiejsze. Dyrektor sportowy, dyrektor sportowy jest takim pracoholikiem, że on nie potrafi siedzieć w domu, kiedy mamy takie widowisko w Gliwicach jak mecz Piasta z Rakowem, także przyjechał, mimo że jest na urlopie. Nie wiem, czy w roli gościa, czy już w roli pracownika, ale cieszymy się, że jest z nami.
Witaj, reprezentancie Polski.
Cześć.
Chciałem ci powiedzieć, ile w tym jest zasługi Piasta, a ile Rakowa procentowo?
Nie odpowiem na to pytanie. No jestem szczęśliwy, że, że mogę wrócić.
Jestem tutaj oddelegowany z okazji Dnia Kobiet do Gliwic z ramienia Canal Plus. Wszystkim paniom kibickom i nie tylko mieszkankom Gliwic życzę i fankom Piasta Gliwice życzę wszystkiego najlepszego.
Żeby
O akcji, czyli Miasteczko, Białe Miasteczko, wsparcie kobiet, różowe koszulki. Całym sercem jestem za. Byłem przez lata ambasadorem w Canal Plus akcji Movember, zapuszczanie wąsów dla jaj i uważam, że tak samo panie, jak i panowie powinni badać się profilaktycznie, dlatego trzymam kciuki i gratuluję Piastowi takiej inicjatywy. Liczba kobiet grających w piłkę nożną wciąż jest za mała, na trybunach też. Oczywiście oczekujemy większej liczby pań, natomiast cieszę się, że jest tendencja wzrostowa.
TikTok.
Wysłałem do nich kuźwa mać. Jednak Łukasz Kuźma, a nie jak w protokole.
A jak jest w protokole?
W protokole jest Kuźwa.
Ilość kobiet, no na pewno nie jest wystarczająca, jest ich zdecydowanie za mało i kobiety prosimy, zapraszamy do sportu.
Cześć chłopaki, co robicie na telefonach o tej godzinie? To nie przeszkadza wam w koncentracji?
Nie, sprawdzamy wyniki.
Jaki wynik?
Inny wyniki.
E, przeciwników. Który? A ja chciałem tylko o Michaela zapytać i o Ariela. Są grzeczni, fajni chłopcy?
Fajni, bardzo fajni chłopcy. Fajni, fajni. Super kolegę, bardzo dobrzy zawodnicy na boisku. Dają, dają taką energię pozytywną i...
No dobra.
Mega.
To poz... Ja tu widzę, Dzień Kobiet wjechał. Oświadcza się?
Tak, ale czekam na ciebie jeszcze.
Nie ma szans.
Przyklękam.
Dobrze.
O?
Miłego Dnia Kobiet życzę pani.
Dziękuję bardzo.
Pomysłodawcą tej akcji jesteś ty.
Nie, myślę, że cały klub jest pomysłodawcą tej akcji. Już drugi raz chcieliśmy włączyć się, zrobić coś dobrego dla kobiet. W tym roku e, przeciwdziałamy, zwracamy uwagę na chorób, choroby nowotworowe wśród kobiet, zwracamy uwagę e, na regularną profilaktykę, stąd też e, nasze okazjonalne różowe stroje, które e, później pójdą na aukcje charytatywne.
Dużo radości wszystkim kobietom w tym dniu.
Czego pani życzy na Dzień Kobiet?
<laughs> Tak, Jagerka.
Dobrze, jakoś leci, kobiety przyjmują, jest dobrze.
Co, na co pan czeka?
Na to, żeby wejść i żeby panu nie przeszkadzać, jak pan kręci.
Pan mi nigdy nie przeszkadza, pan jestem mile widziany.
No, ja potem panią będę oglądał w telewizorze. Wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim cierpliwości do swoich współpartnerów.
Zbadałaś tak. się już?
Yy, nie.
To kiedy się zbadasz?
W najbliższym czasie na pewno.
Obiecaj.
Obiecuję.
Samych sukcesów.
Sukcesem jest przyjście na mecz z takim przy, przystojnym mężczyzną.
O, zdecydowanie, zdecydowanie.
Dobrze, bardzo proszę. A ty nie...
Przyjechaliśmy z nimi na meczyk.
Autobusem, Piasta?
Autobusem, tak. To było
O, to jest super sprawa.
piękny dzień, no fajna, bardzo się cieszymy. O spokoju, zdrowia, świętego spokoju, dużo wolnego czasu, miłości.
mhm. okay.
Wy nie, dobra, okej.
Cześć, gdzie idziesz? Ty chyba w trakcie meczu nie masz nic do roboty, czy masz?
Jak nie? Cały czas jest robota.
Czyli w meczu przed, w trakcie I jeszcze po.
cały czas. Od godziny ósmej rana dzisiaj.
I po meczu?
Non stop jest robota. Po meczu do dwunastej w nocy planujemy.
Jak zbiórka idzie na Pawła?
Dobrze.
No to...
Jesteśmy bardzo zadowoleni, dziękujemy.
Czy wzięłaś sobie już kwiatka od nas?
Ojej, widzisz, właśnie dostałam. Co za wspaniała obsługa tutaj, co za wspaniali ludzie.
Bardzo Prosimy.
Dziękuję bardzo, bardzo miło. Kwiatka, bardzo mi miło. Bardzo polecam.
Twoją.
Dzień Kobiet jest i zrobiłem jej taki prezent, że zabrałem ją na mecz. Będziemy świetnie się tutaj bawić, kibicować. Żona niech się wypowie.
Tak, tak.
Czy,
E, Uważam, że to jest bardzo potrzebna i bardzo ważna akcja, e, bo wszyscy musimy dbać o zdrowie i profilaktyczne badania ratują życie, więc zachęcamy, e, żeby się zarówno kobiety, jak i mężczyźni badali. Kobiety, róbcie U S G, róbcie cytologię, bo to jest bardzo ważne.
Czy ilość kobiet w piłce nożnej jest wystarczająca?
Stale się zwiększa, więc bardzo się cieszymy z tego powodu.
Polska jest jednym z krajów, który nie przykłada dużej wagi do profilaktyki, więc każda tego typu akcja uświadamiająca nas, Polaków, na te ważne aspekty, jakimi są zdrowie i życie nas, naszych najbliższych, jest bardzo ważne i jak najbardziej całym sercem popieram tą akcję.
Zdrowia przede wszystkim i spokoju.
Zdrowia i świętego spokoju, tak, dokładnie.
Samych sukcesów i podkreślamy, że bez nich świat byłby zbyt prosty.
Chciałem Pani życzyć wszystkiego dobrego z okazji Dnia Kobiet.
Wow, dziękuję bardzo, jest mi bardzo miło. Niech tak będzie.
Wie pani, A czego Pani sobie życzy, żeby było więcej czego?
Więcej uśmiechu i radości.
No to proszę o uśmiech i radość dzisiaj.
No ja myślę, że trzeba być douczonym w takich rzeczach. Nie tylko my kobiety, ale też mężczyźni.
Dobrze, będziemy badać. Będzie pan badał swoją kobietę?
Zawsze badam.
Dobrze.
I'm from China.
From China, not Japan. Uh, so this is your first time in Gliwice?
No, it's second time.
Czego życzymy paniom z okazji Dnia Kobiet?
Nic.
Panią! Zostać tą panią!
Wykorzystaj ją!
Fajnie.
Siedem lat w naszym klubie. Legenda.
Życzymy, czyli Wszystkiego dobrego dla Fera.
Legenda.
Dzięki.
Wszystkiego dobrego dla Franciska. Wszystko jest pod kontrolą.
I am from Colombia.
Colombia?
Tak, tak.
¿Hablas español?
Sí. Yes.
Vale, ¿por qué estás aquí?
Eh, estamos apoyando a Jorge Félix.
Z kim przyszłaś?
Z chłopakiem.
Fajny jakiś?
Tak, oczywiście, że tak.
Bardzo dobrze. bardzo dobrze.
Dlaczego warto się badać?
E, bo może to uratować nasze życie.
Dzień dobry, ile pan na mecze już chodzi?
Ja, o, już bardzo długo.
One się muszą ułożyć w dobry sposób. Jak pan tak patrzy, to wtedy jest niebiesko-czerwony. A ile kilometrów dzisiaj zrobiłeś?
Yy, na razie dziewięć.
Suerte, hombre. Pero no hoy. W formie
Muszę być w formie, bo jadę na mistrzostwa, znaczy chyba jadę na mistrzostwa Old Boys, no. Jak dostanę powołanie.
Dobrze.
Zdrowia i miłości dużo.
Czemu się ładujesz u nas na sępa?
Nie na sępa, tu jest akurat nasza ławka rezerwowych.
A okej, to wasz prąd.
Ja wrzucam Insta Stories.
Jak tam studio Maxi poszło?
E, bardzo dobrze, trochę niedociąć, ale naprawimy to wszystko i od następnego meczu będzie nieco.
Jak się gra dzisiaj?
Super, super, atmosfera jest mega, e, kibice dopisują. Ja jestem zadowolony, pierwszy, pierwszy raz jestem tutaj, e, to mój debiut w roli D J-a. E, trochę się stresuję, no ale myślę, że będzie dobrze.
Numer trzy, Miguel Munoz.
To będzie piękny prezencik na Dzień Kobiet.
Jak często pan na meczu Januszu? Jak wrażenia tutaj z tego odbioru nagrody?
Dobrze. Pewnie, że każde świętowanie jest fajne, nie?
A więc czekamy na start, na razie logujemy się, skanujemy kod Q R.
czterdziestka dzisiaj? Boże, ale urodziny! W jakim miejscu? Urodziny?
Zgadza się, czterdzieste. Najlepsze na Piaście, ale oczywiście lepsze będzie zwycięstwo.
Kotek przyjmuje prezent, tak? Taty? Logiem do przodu. Jasne. Którego z okazji urodzin?
Przeskoczyć, ale ja proponuję, żebyście przyszli. No to dajemy! Kto da radę, ten idzie do piastunka. No to dawaj, dobra? Jaka jest wasza
Uważam, że to wszystko wyszło bardzo fajnie i wiele osób zwróci uwagę, zacznie się badać i kontrolować.
I to jest ważniejsze niż wynik dzisiejszego meczu.
Myślę, że tak.
Mieliśmy szansę, przewagę, karny prawie.
No były, były, więcej szans było, ale nie udało się.
Ale dzisiaj jest ważniejsza rzecz, czyli zdrowie naszych pań.
Tak jest.
Ja myślę, że przede wszystkim e, trzeba zadbać o siebie, bo ma się dla kogo żyć, ma się swoje rodziny. No i profilaktycznie myślę, że nie ma się czego bać, a tak jak mówię, lepiej zadbać o siebie, mieć długie, szczęśliwe życie przede wszystkim. Przede wszystkim ta idea, dla której jest dzisiejszy mecz, przede wszystkim badania, wynik wynikiem też jest ważny, ale myślę, że przede wszystkim zdrowie kobiet i to, żeby się badały i to, żeby też myślały o sobie.
Wszystkie kobiety powinny dbać o siebie i powinny się profilaktycznie badać, także akcja rewelacyjna.
I want to wish all the women happy International Women's Day. I have my daughter who received a flower.
Nie zawsze jest idealnie.
Ale i tak jesteśmy szczęśliwi, że możemy być na stadionie i cieszyć się z tego fajnego dnia z chłopakami, mimo wszystko.
Dziękujemy.
Dziękujemy za wsparcie, jeśli chodzi o koszulki, bo to jest takie wspierające naprawdę to, w jakim celu oni są ubrani, tak? Także mega, super, naprawdę.
No tak, to kończymy.
Good. I'm just, I'm ready to play. So let's see the following games and see.
Był debiut?
Był.
Tata czekał bardzo na ten debiut.
No, czekał na trybunach, ale wynik nie po naszej myśli niestety.
No tak, ale ty jak to przeżywałeś wszystko?
No, był, miał stres, ale myślę, że okej jest, no. Oby.
Co byś chciał powiedzieć innym młodym zawodnikom Piasta, którzy mogą spełnić swoje marzenia jak ty?
Żeby się nie poddawali, żeby ciężko pracowali i na pewno przyjdzie ich czas.
Doczekał się pan.
Tak jest. Praca, ciężka praca i myślę, że, że też zadebiutują kiedyś. Jest taki potencjał w akademii. Ciężką pracą Mateusz pokazał, że można i zadebiutował w dniu, zadebiutował w dniu dzisiejszym i to jest dobry, dobry wzór do naśladowania. Mati! Jest! Jest, chłopie! Chodź tu, synu. Dobre. Mati, czekaj do chłopaków, chodź, autograf. Autograf. Na ciebie, nie?
Jest, tak, bardzo się cieszę, że w sumie chłopak, którego znam od, od takiego, także dzisiaj doczekaliśmy wspólnie z tatą jego debiutu, także fajna chwila.
Na spokojnie.
No to co się dzieje po meczu zaraz, Adrian?
Dzisiaj rozpoczęliśmy intensywne zabiegi. Zaczęliśmy od wertykulacji boiska. Chcemy oczyścić to boisko z tych pozostałości, które są w tej chwili. Myślę, że zejdzie nam to gdzieś do około godziny dwunastej, pierwszej w nocy. Jutro przychodzimy na trzynastą, robimy dosiew głębny piaskowanie boiska.
A co ten traktor robi?
W tej chwili to jest wertykulacja pasywna.
Czyli?
Wyrywamy obumarłe liście, dajemy trochę powietrza w warstwie tej wegetacyjnej.